Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na live'ie, który będę prowadziła dla malutkiej Hani. Hania jest niestety bardzo ciężko chora, choruje na S M A, czyli rdzeniowy zanik mięśni. Jest to bardzo ciężka choroba, a Hanię może uratować tylko bardzo droga terapia, na którą zbiera jej rodzina. Bardzo serdecznie więc Was zapraszam na zbiórkę do Hani. Link do tej zbiórki jest w moim bio. Możecie tam sobie przeczytać więcej o Hani i o jej chorobie, no i oczywiście wpłacić przynajmniej symboliczną kwotę na leczenie, dzięki czemu Hania będzie mogła wrócić do zdrowia i spełnić swoje marzenia w przyszłości. A na razie zapraszam Was na bajkę, yy, którą będę czytała w ramach akcji Znani i Nieznani czytają dla Hani. Yy, bajka nosi tytuł Wielka dziura, bulwy i diamenty, więc bez przedłużania zapraszam Was na bajkę. Było słoneczne, upalne popołudnie. Na niebie nie było ani jednej chmurki. Gorące promienie słońca prażyły niemiłosiernie, co jest niczym nadzwyczajnym w Afryce. Mały guziec Tibo odpoczywał w cieniu potężnego baobabu. Był zmęczony. Od wczesnego ranka szukał smakowitych korzeni w dolinie przy wodospadzie. Guźce uwielbiają zajadać soczyste korzonki, ale żeby się do nich dostać, muszą się ciężko napracować. A najbardziej muszą się napracować ich ryjki. Mama i tata Tibo mają duże i twarde ryjki, a do tego mają jeszcze duże kły, które są bardzo pomocne w rozkopywaniu ziemi i wyciąganiu smacznych bulw i kłączy. Ale mały Tibo nie ma jeszcze kłów, a ryjek jest miękki i delikatny. Tibo zazwyczaj podjada więc trawę, a smaczniejszych kąsków szuka w polu nad rzeką, przy wodospadzie, gdzie ziemia jest miękka i wilgotna. Tak też było tego ranka. Mały guziec podreptał pod wodospad i wiercił dziury w ziemi w poszukiwaniu pożywienia. Gdy trafił mu się korzonek, pomrukiwał wesoło, machał zabawnym ogonkiem i przeżuwał jedzonko ze smakiem. Pół dnia grzebania w ryjku, ryjkiem w błotku potrafi jednak wyczerpać. Tibo zapełnił w końcu brzuszek, ale poczuł się jednocześnie senny i zmęczony. Postanowił więc uciąć sobie drzemkę w swym ulubionym miejscu pod wielkim baobabem. Baobab to najpotężniejsze drzewo w Afryce. Pień drzewa, pod którym odpoczywał Tibo, zmieściłby w środku kilka wielkich ciężarówek albo jeden całkiem duży dom. Oczywiście, gdyby był pusty w środku. Tibo nie musiał jednak zawracać sobie głowy wielkością baobabu. Najważniejsze, że drzewo dawało cień, było pod nim bardzo przyjemnie, a miejsce doskonale nadawało się na drzemkę. Guziec chrapał więc w sobie w najlepsze i śnił o wielkim polu pełnym bulw i korzonków, których nie trzeba wykopywać. Co innego może robić mały guziec, niż spać po obfitym posiłku?
Smaczna drzemka Tibo została nagle gwałtownie przerwana przez wrzaski i dziobanie w ucho. Wstawaj! Wstawaj, wstawaj, Tibo! Guziec zerwał się oszołomiony, a wizja pola pełnego korzonków prysła jak mydlana bańka. Tuż nad jego ryjkiem trzepotał skrzydłami dudek Gawin. No wreszcie się obudziłeś. Jak można spać w taki ładny dzień? W nocy się śpi. Dzień jest od przeszukiwania przygód. Gawin skrzeczał, a przy tym jak każdy dudek stroszył swój śmieszny pióropusz na głowie. Tibo jęknął. Wyglądało na to, że dzisiejsza drzemka pod baobabem będzie krótsza niż to planował. O co chodzi, Gawin? Nie widzisz, że jestem zajęty? Mruknął niechętnie. Zajęty, zajęty, słyszeliście go? Zajęty spaniem. Ha, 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 nie mogę, słyszałaś, mała Kudu? Tibo jest bardzo zajęty. Za baobabu wychylił się wielkie uszy, potem oczy, a na końcu wilgotny pyszczek małej Kudu. Tibo zawstydził się nieco na widok koleżanki, a zaraz potem groźnie łypnął okiem w stronę nastraszonego Gawina. Co w tym dziwnego? Wszystkie guźce lubią sobie pospać po południu, szczególnie kiedy jest tak gorąco. No dobra, dobra. I tak już sobie pospałeś. A teraz wstawaj. Czas rozruszać kości. Mamy z małą Kudą plan na świetne popołudnie. Zobaczysz, będzie fajnie. Odkryłem coś rewelacyjnego, wspaniałego, ogromnego. Dalej musisz to zobaczyć. Dudek wyrzucał z siebie słowa podobną szybkością, jak machał skrzydłami. Wiesz, przerwał mu Tibo, mógłbyś tak machać nade mną całe popołudnie. Robisz całkiem przyjemny wiaterek. Ale zamknij już dziób i daj powiedzieć coś małej Kudu, bo tak szybko gadasz, że nic z tego nie rozumiem. Gawin rzeczywiście zamilkł, ale nie zamierzał już dłużej robić przyjemnego wiaterku. Nieco urażony usiadł na grubym konarze i opuścił pióropusz. Mała Kudu pokręciła głową. Wiem niewiele więcej od ciebie, Tibo, powiedziała. Gawin przyleciał do mnie, narobił hałasu i przyszliśmy tutaj. Wiesz, on nas chyba chce wyciągnąć do miasta. Do miasta? Zdziwił się guziec. Co to za pomysł? W mieście mieszkają ludzie, to nie jest miejsce dla zwierząt. Tak mi mówiła mama. Twoja mama na pewno miała rację. Gawin już nie mógł wytrzymać. Ale nie idziemy tam mieszkać ani spać. Chcę wam coś pokazać. Byłem tam kilka dni temu. Co nam chcesz pokazać? Spytali jednocześnie Tibo i mała Kudu. Wielką dziurę, odpowiedział Gawin. Wielką dziurę? Tak wielką, tak ogromną, piękną dziurę w ziemi, potwierdził Gawin. Skoro jest dziura, to pewnie będą w niej smakowite korzonki, pomyślał Tibo, ale nie powiedział tego głośno. A daleko ta dziura? Spytał. Niedaleko, parę kilometrów. Zejdziemy w dwie godziny. No, dla ciebie to proste. Robisz frrrr i po paru minutach jesteś na miejscu. A my się musimy nadreptać. Co ty myślisz, mała Kudu? Spytał Tibo.
Myślę, że możemy zobaczyć. Podróże są bardzo interesujące, a ja nigdy nie byłam w mieście, odparła koleżanka. No to idziemy, niech ci będzie. Tylko lepiej by było dla ciebie, gdyby ta wyprawa była warta zachodu, powiedział Tibo. Wspaniale, nie pożałujecie tego. Tędy. Gavin zerwał się z konara i wesoło poświstując pokazał kierunek. Po godzinie byli już na przedmieściach, a nieliczni przechodnie z lekkim zdziwieniem przyglądali się spacerującym zwierzętom. Zaręce Kudu, Guźcowi i jadącego na nim Dudkowi, niczym generałowi na koniu. Mógłbyś ze mnie zejść? Spytał Tibo. Nie jestem twoją taksówką. Nogi mnie bolą, odparł Gavin. Za dużo się przy was nadreptałem. Też coś. Niech cię mała Kudu teraz podwiezie, jest większa i ma dłuższe nogi ode mnie. Może w drodze powrotnej, bo zdaje mi się, że zaraz dotrzemy na miejsce, odparła mała Kudu. Tak, tak, już ją widać. Dudek wzbił się w powietrze. Jeszcze tylko kawałek. Budynki i ulice zostały za nimi. Weszli na kamienisty teren, porośnięty gdzieniegdzie krzakami i kępami suchej trawy. Dudek poleciał pierwszy i po chwili przysiadł na kamieniu. Mała Kudu i Tibo wkrótce do niego dołączyli i zatrzymali się w osłupieniu. Przed nimi rozpościerała się olbrzymia dziura w ziemi. Pamiętacie wielki baobab, który zmieściłby w sobie cały dom? Otóż słuchajcie uważnie. Ta dziura, w której zmieściłyby się, ta, ta dziura była wielkości takiej, że zmieściłoby się w niej tysiąc baobabów, a może nawet więcej. Tibo westchnął. Dziura rzeczywiście była piękna, ale korzonków w niej nie było. Wielki lej wypełniony był zielonkawą wodą, a ponad nią górowały pionowe, skaliste ściany. Jeszcze dalej za lejem widać było wysokie domy. Wyglądało na to, że wielka dziura jest w samym środku miasta. Kto wykopał coś tak ogromnego? Spytała mała Kudu, nie odrywając wzroku od wielkiej dziury. Ha! Mnie też to zaciekawiło i zasięgnąłem wczoraj języka u kolegi. Mieszka tu, niedaleko. Gavin gwizdnął przeciągle, wzbił się w powietrze i pofrunął w kierunku pionowych skał. Nie minęło parę minut, a był już z powrotem. W towarzystwie drugiego Dudka. Cześć, jestem Kimbi, przywitał się miejscowy. Bardzo nam miło, przedstawili się grzecznie mała Kudu i Tibo. Opowiesz nam, kto wykopał tą wielką dziurę? Jasne, mieszkam tu, wiem o niej wszystko, odparł Kimbi. To bardzo stara dziura, ma ponad sto pięćdziesiąt lat. sto pięćdziesiąt lat? Tibo i małej Kudu trudno było to sobie wyobrazić. Oboje mieli po dwanaście miesięcy.
Tak, ponad sto pięćdziesiąt lat. Mówił mi to mój dziadek, któremu opowiadał to jego dziadek, a on to z kolei dowiedział się od swojego dziadka, któremu historię opowiadał kolejny dziadek, a ten dziadek... Tak, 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 przerwał mu Gavin. Po drodze było trzydziestu dziadków. Nie musisz wymieniać wszystkich. No tak, więc mój pra, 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 pra dziadek, włączył się znów Gavin. Nie przerywaj, oburzył się Kimbi. Jak oni wczoraj się dogadali, mruknął Guziec do koleżanki, a ona porozumiewawczo mrugnęła okiem. Dobra, dobra, nie przerywam już, Gavin opuścił pióropusz. No więc pradziadek mówił, że wielką dziurę wykopali ludzie. To podobno największa taka dziura na świecie. Ale po co mieliby ją kopać? Spytała mała Kudu. Pewnie szukali korzonków, uznał Tibo. Nie, ludzie nie szukali korzonków. Szukali tutaj diamentów. Co to takiego te diamenty? Nadstawił uszu Tibo. Może to jakieś smaczne bulwy? Ten tylko o jednym, mruknął Gavin. Diamenty to takie kamienie, ale nie takie zwyczajne. Diamenty są wyjątkowe, bo to najtwardsze kamienie na ziemi. W dodatku ładnie wyglądają, są przezroczyste i pięknie błyszczą. Lubię, ludzie lubią sobie je wieszać w uszach, noszą je na palcach i czują się przez to bardziej ważni i szczęśliwi. Ludzie są bardzo dziwni, powiedziała mała Kudu. Czułabym się śmiesznie nosząc w uszach kamienie, nawet gdyby błyszczały. To prawda, ale ludzie to najdziwniejsze istoty na ziemi, więc w sumie nie ma co się im dziwić. W każdym razie ponad sto pięćdziesiąt lat temu któryś z tych ludzi znalazł tu pierwszy diament i okazało się, że pod ziemią jest tutaj całe mnóstwo tych kamieni. Ciągnął opowieść Kimbi. Chyba było mnóstwo, bo teraz została po nich tylko piękna dziura z zieloną wodą, zauważył Gavin. Wieść o drogocennych kamieniach sprowadziła w to miejsce tysiące ludzi z kilofami i łopatami, ciągnął opowieść Kimbi. Kruszyli skały i wydłubywali z nich diamenty. Dziura każdym dniem była coraz większa i głębsza, a wokół niej powstało duże miasto. Ciekawa historia. I wykopali wszystkie kamienie? Spytała mała Kudu. Och, na pewno coś jeszcze zostało, uśmiechnął się zagadkowo Kimbi. Podskoczył kilka razy i podbiegł do sporego głazu pod krzakiem. O, widzicie, tu jest jeden, stuknął dzióbem. Cała trójka podeszła i ciekawie przeglądała się błyszczącej, yy, tkwiącej w głazie bryłce. Tego akurat przegapili, ale większość została wykopana. Potem kopalnię wypełniła woda, a górnicy poszli szukać diamentów w innych miejscach. Teraz może to i całkiem przyjemne miejsce, ale korzonków tu nie znajdę. Więc jeśli nie macie nic przeciwko, to chętnie wróciłbym pod baobab znaleźć coś na kolację, prosił Tibo. Mała Kudu też zgłodniała i postanowiła wrócić razem z Guźcem. Przyjaciele podziękowali Kimbi za opowieść, zaprosili go w odwiedziny pod baobab i pożegnali się.
Po drodze napatrzyli się jeszcze na domy, drogi, samochody. Gdy opuścili ostatnie zabudowania, Tibo zaczął się głośno dziwić. Diamenty, diamenty. Po co ludziom coś, co nie nadaje się do jedzenia? Ani Gavin, ani mała Kudu nie potrafili znaleźć dobrego wytłumaczenia. A wiecie, na polu przy wodospadzie pełno było tych diamentów. Raz sobie ząb złamałem na jednym. Mała Kudu i Gavin spojrzeli ze zdziwieniem na Tibo. No tak, myślałem, że to jakaś cebulka. Chciałem ją rozgryźć, nacisnąłem i ząb mi się całkiem rozleciał. Na szczęście to był jeszcze mleczak. Codziennie napotykam się na diamenty. Przy śniadaniu, przy kolacji i przy obiedzie. Teraz wiem, jak się nazywają. Szli jeszcze chwilę w milczeniu, a Gavin tym razem jechał na małej Kudu. Dobrze, że ludzie nie przychodzą do doliny. Gdyby się dowiedzieli o tych diamentach, to po moim polu i moim baobabie zostałaby wielka dziura. Gdzie bym wtedy chodził na śniadanie? To jest już koniec bajki. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie, dotrwanie do końca. Jeszcze raz bardzo serdecznie Was zapraszam na, do zbiórki dla Hani. Tak jak mówiłam wcześniej, link jest w moim bio. I do zobaczenia.